A to co to jest?
A to jest taka bułeczka z mykotoksynami.
Czyli dla takich, co mają nadwagę, żeby zrzucić kilogramy, tak? Z masełkiem?
Ja myślę, że niekoniecznie, bo ja ją kupiłam wczoraj i nie zamierzałam zrzucać nadwagi.
I tak ładnie wygląda?
I ona tak ładnie obrosła tym grzybkiem takim toksycznym.
A z czego to robione jest?
A, kochany, to w telewizorze wyjaśnili, że do nas teraz cała masa idzie transportów ze zbożem technicznym z Ukrainy. Zboże techniczne, a kochany, to są odpady zboża, z których się robi brykiety, czyli to się spala i owszem, te mykotoksyny giną.
Jakie zboże techniczne? I takie bułki się robi?
I jeszcze to się w budownictwie również.
Aha.
No a przy okazji jak zostanie i to jakiś piekarz kupi,
To taka bułeczka wychodzi.
to taka bułeczka wychodzi.
No. Ale to genialne, kochanie, słuchaj, jakie perspektywy. Bo tak, brykiet mówi, że w budownictwie się wykorzystuje.
Brykiet do spalania, do uszczelniania w budownictwie, ten zboże techniczne.
No to słuchaj, taki murarz, jak sobie weźmie taki brykiet, weźmie takie uszczelnianie z tego zboża technicznego, to słuchaj, on jak głodny nie będzie leciał do sklepu, sobie zje taki brykiecik i coś zrobi w budownictwie. Jakby jeszcze postanowili zrobić z tego zboża technicznego piwo, to budownictwo mamy tak załatwione, że jak ta lala będzie wyglądała.
No to ci szmalcownicy mają głowę do interesów.